Nasza taktyka nie bardzo się zmieniła po pierwszej bramce. Może to tak, zmiana taktyki przeciwnika sprawiła, że nam było troszeczkę łatwiej. My prezentujemy futbol o niskim poziomie technicznym, wysokim poziomie fizycznym, więc nam takie warunki w sumie sprzyjają.
Sprzyjały. No i też gdzieś tam to pierwsza bramka padła przez ten wysoki pressing tak naprawdę, bo gdzieś tam dosiedliśmy ich praktycznie w polu karnym i, no i nie potrafili stamtąd wyjść.